Siema! Za nami pierwsza część Mistrzostw Świata w szachach błyskawicznych, gdzie grał m.in. Jan Krzysztof Duda i szczerze mówiąc, chciałbym, żeby w tym filmie pokazać na przykład 4 partie Janka i powiedzieć wam, że we wczorajszym dniu skupialiśmy się tylko na Polaku, ale prawda jest taka, że znowu mamy dramę, znowu mamy rzeczy, które pewnie będą ciągnęły się następnymi miesiącami w szachach. No i z jednej strony fajnie, bo będzie o szachach głośno, z drugiej no fajnie też by było trochę skupić się na szachach. Także w tym filmie na początku opowiem wam o Hikaru Nakamurze, o oskarżeniach o oszukiwanie, o tym, co zrobił Magnus Carlsen, a potem przejdziemy już sobie do partii. Wybrałem 4 czy też 5 partii, które chciałem wam pokazać, więc lecimy, zostawcie suba, będzie mi bardzo miło. Więc przede wszystkim najpierw zacznijmy sobie od wyników, ponieważ format jest taki, że top 8 zawodników awansuje do systemu pucharowego. Pierwszy gra z ósmym, drugi z siódmym i tego będziemy świadkami dzisiaj. I co ciekawe, jeżeli wejdziemy sobie w wyniki, to Jan Krzysztof Duda zajął 7. miejsce, a to oznacza, że będziemy go widzieć w dalszej części turnieju. Będzie on się mierzył z Fabiano Caruaną i ktoś z was mógłby pomyśleć, że okej, Fabiano Caruana, legendarny już zawodnik, więc raczej jest faworytem, ale nawet Hikaru Nakamura mówił w wywiadzie, do którego i tak później będę się odnosił, że według niego faworytem jest Duda, bo Duda gra lepiej szachy szybkie. Oczywiście Fabiano ma super turniej, no był w topce, natomiast Duda dzięki swojej takiej, jakby to powiedzieć, takiej przenikliwości, takiej przebiegłości szachowej jest tutaj delikatnym, ale faworytem. Będą to mecze czteropartiowe, także super, nie wiem, kupujcie popcorn, jak macie jakieś plany na Sylwestra, to odwołujcie je, siedźcie przed telewizorami i oglądajcie szachy, tak jak każdy porządny człowiek. Jeżeli chodzi o inne osoby, awansowali do topki Jan Nepomniachtchi, Caruana, Carlsen, Sophie Różdża, Niemann, Duda i Murzin. I śmieszne jest to, że to oznacza, że trzeci zawodnik będzie mierzył się z szóstym i będziemy mieli mecz pomiędzy Hansem Niemannem a Magnusem Carlsenem na żywo, na szachownicach. Będą uściskiwali sobie dłonie, co jest ciekawe. Więc tak to wygląda, natomiast wiem, natomiast chciałem wam powiedzieć o czymś innym, o czymś, co niestety trochę rzuca cień na wszystko, co działo się wczoraj, ponieważ w 10. rundzie na jednej z czołowych desek mieli się ze sobą zmierzyć Hans Moke Niemann i Daniil Dubow. I wyobraźcie sobie, że Hans Niemann przyszedł na partię, runda wystartowała, a Dubow nie pojawił się w ogóle. Pojawiał się na poprzednich partiach, pojawił się na partii kolejnej, na tej partii się nie pojawił. I oficjalna wersja jest taka, że zaspał, drodzy widzowie. Wziął, poszedł do hotelu, zdrzemnął się, obudził się, było już po rundzie, niestety. Natomiast jeżeli ktoś z was był na jakimkolwiek turnieju, to wie, że usnąć w środku jest ciężko.
To jest taka wymówka. Ewidentnie Daniil Dubow uważa, że jego przeciwnik gra nieczysto. Nie wiem, czy Dubow uważa, że na tym turnieju oszukiwał Hans Niemann. Prawdopodobnie nie, no bo zobaczycie jego partie, to wcale nie były one jakieś kontrowersyjne. Czy chodzi o to, że kiedyś oszukiwał i Dubow uważa, że nie powinien w ogóle grać w szachy? Nie wiadomo. Fakt jest taki, że Hans Niemann oszukiwał kiedyś w partiach przez internet, sam się do tego przyznał. Czy oszukiwał na żywo? Nie ma stuprocentowej pewności, natomiast jak widać Dubow mu nie wierzy i co ciekawe, Hikaru Nakamura w wywiadzie późniejszym, którego udzielił dla swojego kanału, powiedział coś w stylu, że no okej, no Dubow przecież nie zaspał i że wiadomym jest, dlaczego to zrobił, i dodał sformułowanie, że raz cheatowałeś, to już zawsze jesteś cheaterem. Raz oszukiwałeś, zawsze będziesz oszustem. I kurczę, to jest dla mnie takie dziwne. W sensie oczywiście znacie moje podejście, ja uważam, że oszustów powinno się tępić. Jeżeli ktoś z was oszukuje w szachach przez internet, to jesteś złym człowiekiem, drogi widzu, i tego nie rób. Natomiast jeżeli ktoś ma coś do powiedzenia w tej sprawie, jeżeli ktoś podejrzewa kogoś, to ja dużo bardziej wolę to, co zrobił Magnus Carlsen 2 lata temu. Otwarcie powiedział, nie? Że... Znaczy inaczej, no nie powiedział otwarcie, ale wiadomo było, o co chodzi, niż coś takiego jak Dubow, że no wiecie, no zaspałem. No nie, nie zaspałeś prawdopodobnie, a będzie takie, wiecie, kręcenie się w kółko. Hans Niemann od razu powiedział, dodał tweeta, że jego przeciwnik jest tchórzem i jak coś, to wyzywa go na gierkę jakimkolwiek formatem i po prostu go rozwali, więc szkoda. Szczególnie, że do tego włączył się Władimir Kramnik, były mistrz świata, ale Władimir Kramnik to w ogóle się włącza do każdej dyskusji o oszustach i większość tych dyskusji generuje. Natomiast ja wam mogę z całą stanowczością powiedzieć, że no Hans Niemann na tym turnieju nie oszukiwał. Czy oszukiwał wcześniej? Nie wiem. Czy będzie oszukiwał później? Nie wiem, ale na tym turnieju nie oszukiwał. Zresztą to są partie na żywo, to są partie, gdzie mało czasu jest do namysłu, więc nie oszukiwał. Więc o co chodzi z tym protestem, nie mam zielonego pojęcia, ale tak się stało. Co więcej, jeżeli chodzi o Magnusa Carlsena, wyobraźcie sobie, że Magnus Carlsen, gdy rozpoczął się cały turniej, nie pojawił się. Pierwsza runda, wszyscy startują, ludzie grają, marynarki, poubierani ładnie, Magnusa Carlsena nie ma. Poczekał minutę, przyszedł spóźniony o minutę i w pierwszej rundzie i tak wygrał. Oczywiście założył dżinsy, no i wszystko spoko. Więc Magnus Carlsen wraca do formy, moim zdaniem jest jednym z wielu, znaczy jednym z największych faworytów, jeżeli chodzi o końcowy triumf. Czy jeszcze mam wam coś do powiedzenia? O Kramniku mówiłem. Jeszcze jest jedna rzecz dotycząca, wyobraźcie sobie, Hikaru Nakamury, o którą odsłuchałem i stwierdziłem, że fajnie by było się z wami podzielić, a mianowicie Hikaru Nakamura powiedział, że istnieje szansa, że jest to jeden z ostatnich dla niego turniejów, że najbliższy rok, może 2 lata, może coś tam pogra, natomiast ze względu na to, że nie zobaczycie już, ale jeżeli chodzi o wyniki, był on dość daleko. Hikaru Nakamura przyznał, że jakby Czuję tę wymianę pokoleniową, która następuje w szachach i o ile jeszcze teraz jest uznawany za jednego z najlepszych zawodników na świecie, no to on rozumie, że to są jego ostatnie lata jako takiego topowego szachisty i nie wyklucza możliwości, że ten turniej był jego jednym z ostatnich na żywo, jeżeli chodzi o rapidy i blice. Dalej lubi grać szachy klasyczne, ale czuje, że jakby jego głowa nie dojeżdża w szachach szybkich. Także możliwe, że widzieliśmy ostatnie partie Hikaru Nakamury w Mistrzostwach Świata FIDE. Czy tak będzie? Czy to jest coś takiego, co na przykład ja zawsze mówię po tym, jak mi turniej nie wyjdzie? Nie wiem, ale Hikaru Nakamura jest na tyle doświadczony, że chyba już osiągnął na tyle, że nie ma sensu, żeby gadał tak bezpodstawnie, także możliwe, że tak to jest. I w sumie to tyle, dlatego teraz chciałbym przejść już do partii i rozpoczniemy sobie. I dodam, będą partie Janka, właściwie jedna, będą partie Hansa Niemanna, będą partie Carlsena. Chciałem wam też pokazać trochę szachowego podziemia, więc myślę, że będzie fajnie, zostańcie do końca. Więc przede wszystkim to jest jedna z partii, którą Jan Krzysztof Duda po prostu musiał wygrać. Janek miał fatalny start turnieju, to znaczy zrobił 2 punkty z 3, zremisował z dwoma zawodnikami, którzy byli od niego rankingowo słabsi i szczerze mówiąc, ja sobie nie robiłem nadziei, że <laughs> Janek awansuje, także bardzo dobrze Janek, obyś mi tak zamykał twarz co każdy turniej. I w pewnym momencie turnieju trafił na Jawokira Sindarowa, zawodnika, z którym grał 2 dni wcześniej w ostatniej rundzie szachów rapidowych. I było to mega niefortunne kojarzenie, bo mógł trafić na dużo słabszych zawodników, trafił na niego, grał kolorem czarnym i musiał wygrać praktycznie. Jeżeli nie wygra, no to będzie dość ciężko. Jeszcze wyciszę sobie Chess.coma, bo z jakiegoś powodu nie można tego zrobić na stronie. I lecimy. C5, skoczek F3 i skoczek F6. Janek gra agresywne podejście i bardzo często kończy się to dokładnie taką pozycją. Goniec idzie na F4, następuje hetman B6, wieża B1, hetman sobie wraca i chcę wam przejść dość szybko do pewnego momentu w tej partii, bo jest on mega ciekawy. Nastąpiły wymiany, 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 wymiany. Białe zdecydowały się jeszcze na jedną wymianę i na wymianę hetmanów. Nastąpiło goniec E4 i wieża D2. I to jest pierwszy, wyobraźcie sobie, ciekawy moment w partii, bo kto tu stoi lepiej? Macie oczy, widzicie, że jest równowaga. I to jest taka równowaga, że no kurczę, ciężko jest coś wymyślić. No można kminić, że wiecie, mamy tutaj 4 pionki, przeciwnik ma 3, więc mamy tak jakby pionka więcej na tym skrzydle, dodatkowo mamy gońca, który z wieżą działa lepiej niż skoczek z wieżą, ale chłop gra z arcymistrzem, z młodym arcymistrzem, przecież nie pomyli się tutaj grający białymi, szczególnie, że po ruchu F6 białe zagrały F3. I najlepsze, co Janek może zrobić, to zdecydować się na bicie, bicie i na zagranie takiej pozycji. I to jest remis. Myślę, że was nie zaskoczę, jak powiem wam, że to jest remis. Ale znowu, białe muszą odpowiedzieć sobie na parę pytań. Czy mogą zagrać tak?
I po biciu, biciu, jak ocenić taką pionkówkę? Jest to remis? Jest to remis, ale wiecie, na sekundach nie jest to proste. Dodatkowo, po tym ruchu jest ruch wieża F4. I taka pionkówka to już jest daleka od jakiegokolwiek rezultatu. Dlatego nastąpiło G3. Król sobie podchodzi i zaraz zadzieją się rzeczy, które dla mnie są niesamowite. Ponieważ czarne ustawiły sobie taką pozycję i wyobraźcie sobie, że pomimo tego, że białe mają pionka więcej na drugim skrzydle, to Jan Krzysztof Duda poprawnie ocenił, że może zagrać A5. Jak nastąpi bicie, to wszystkie pionki są słabe, zagramy wieża A8, wieża A4, A5 i wygrywamy, zdobywamy coś. Nastąpiło wieża B1, ale nagle po wieża A8, hops, hops, wymiana, wymiana. I jak policzymy sobie pionki, na tym wszystkim, co się stało, ze względu na to, że nastąpiło to C4, B5, A5, rozbicie tych pionków, wymieniły się wszystkie te pionki i jeden pionek został. Janek tak powymieniał te pionki, że zdobył pionka, który jest na linii C. I dla mnie to była pierwsza oznaka, że Janek jest znowu w świetnej formie. Bo to, że Janek potrafi policzyć wariant raz, 2, 3, 4, 5 ruchów, spoko. Ale ograć przeciwnika w równej wieżówce? Wielki szacun. I tutaj wiele już się nie działo, silniczek oczywiście robi fikołki, ale Jan Krzysztof Duda wygrał bez żadnego problemu. Ustawił sobie wieżówkę po 6 pionków czy po 5 pionków i ograł swojego przeciwnika 2628, co jest nieprawdopodobne. No i mówię, Janek miał swoje wahania w tym turnieju. Zdarzyło mu się znowu trzykrotne powtórzenie pozycji w pozycji, gdzie miał plus 3 według komputera. Zdarzyło mu się podstawić z Firóżdżą, ale koniec końców na dwie rundy przed końcem było wiadomo, że jak wygra dwie ostatnie, inaczej, jak nie zrobi dwóch z dwóch, to nie ma szans na awans. Przy dwóch z dwóch muszą się wyniki trochę dobrze ułożyć. Ułożyły się, Janek skończył na siódmym miejscu i fajnie. Natomiast chciałem wam też pokazać inne partie, ponieważ myślę, że zasługują one na pokazanie. Będą to dwie partie Magnusa Carlsena, będzie jedna partia pomiędzy dwoma Polkami i w sumie to tyle. Także to mam dla was jeszcze dzisiaj przygotowane. Magnus Carlsen mierzy się z Hansem Moke Niemannem. Pierwszy raz od dramy pomiędzy nimi. Zawodnicy grają ze sobą, uścisnęli sobie dłoń, grali. No i właśnie, jak to wyglądało. Jeśli chodzi o tę partię, zobaczycie też coś absurdalnego, też coś, z czym myślę, że niedługo musi wybuchnąć jakaś drama, bo to jest skandal. E5, skoczek F3, skoczek C6, skoczek C3, skoczek F6. Niestety widać, że Magnus Carlsen przestał już oglądać Bartka Rudeckiego, bo na pewno zdecydowałby się na Gambit Halloween, także nastąpiło H3, D5, łubu-dubu, łubu-dubu, goniec B5, skoczek C3, bicie, goniec D6, roszada, roszada, wieża E1, wieża E8, D4. To jest cały czas jakaś tam teoria. Magnus Carlsen cały czas ma powyżej 3 minut, więc gra od ręki.
Nastąpiło wieża B1 i ciekawe jest to, że jeżeli chodzi o to, co się stało w debiucie, skoczek w ogóle zrobił małą kiwkę na E4, nastąpiło hetman E5, łubu-dubu, łubu-dubu, bicie, bicie i Magnus Carlsen. Wyobraźcie sobie, że po 17 ruchach nie tylko stoi gorzej ze swoim przeciwnikiem Hansem Moke Niemannem, ale też popełnia decydujący błąd, który sprawia, że jego pozycja jest przegrana. Hans Niemann. Wystarczy, że zagra ruch skoczek B5 i wygrywa partię, bo ta wieża nie ma jak się obronić przed ruchem goniec C6. Jeden ruch dzieli Hansa od zremisowania, od wygrania tej partii. I gdyby oszukiwał, to by zagrał ruch skoczek B5. Nawet nie trzeba oszukiwać. Po prostu ruch, to, że nastąpiło goniec C6, pokazuje, że Hans gra normalnie, że teraz gra normalnie. Co robił kiedyś? Nie wiem. Co robi teraz? Gra normalnie, bo wieża sobie wraca i teraz to białe mają normalną pozycję. To znaczy, wiecie, już nie ma przewagi. I znowu, to jest taka typowa pozycja, którą myślę, że Magnus Carlsen wygrywa w większości przypadków, ponieważ ma parę gońców, te gońce tutaj sobie strzelają w jedną i w drugą stronę, a struktura pionkowa jest taka sama. Magnus Carlsen, będący w formie, wygrywa 9 na 10 takich partii. Nastąpiło hetman A5, skoczek F5, żeby dostać jakąś kontrę. Białe zdecydowały się zbić, nastąpiło bicie na A4, goniec poszedł na C5, skoczek H4, zobaczcie, czarne gdzieś tutaj zaczynają atakować i tutaj niestety, ale białe się mylą. Niestety, jeżeli chodzi o Magnusa Carlsena, ponieważ w tym momencie białe zaczynają i mogą wygrać partię. I chodzi o to, że mogą zagrać ruch wieża B4. Podwójne uderzenie. I oczywiście nie jest to tak stricte podwójne uderzenie, bo ten skoczek jest broniony, ale jak goniec sobie gdziekolwiek odejdzie, powiedzmy na C6, to problem jest taki, że zajęcie wymagające krzepy, odciąganie i wygrana pozycja. To jest po pierwsze. A jak goniec odejdzie sobie, nie wiem, na przykład tutaj, problem jest też taki, że wieża F4 jest bardzo dużym problemem, bo jest atak tutaj, tutaj, wszędzie jesteś pod atakiem. Magnus Carlsen tego nie zobaczył. Dlaczego? Bo jest człowiekiem. Zagrał wieża B8. Ale teraz hetman E6, broni się wszystko, król H2, goniec poszedł na C6, Magnus zdecydował się zagrać hetman G3, podstawił pionka, goniec D4, G5, białe zdecydowały się zbić na E8, pozycja odwraca się w drugą stronę, równowaga materialna, białe mają nawet pionka mniej, ale te figury atakują króla przeciwnika i nie wiemy, co się stało. W tym momencie transmisja padła i nawet pomimo tego, że ja nagrywam 12 godzin po tej partii, nie wiemy, nie wiemy. Że jak chcecie się dowiedzieć, to musicie wejść sobie na YouTube'a FIDE, sprawdzić sobie kamerki i ruch po ruchu przestawiać, co tam się działo, bo transmisja nie działa. Żyjemy w 2024, chyba że oglądasz jutro, to już piątym roku. Jak czegoś potrzebujecie, to mówicie sobie do telefonu i pytacie, Hello chat GPT, powiedz mi, ile się kroi cebulę do, nie wiem, do kurczaka, jak chcę sobie zrobić z cebulą, a transmisja nie działa. Nie wiemy. Nie wiemy, w jaki sposób, wiemy tylko, że ta partia po wielu fikołkach zakończyła się remisem. I mało rzeczy mnie denerwuje w szachach, bo ja już jestem za stary, żeby się denerwować. Kurde, zaraz 30 lat w ogóle. Jezus, za miesiąc 30 lat będę miał równy. W każdym razie zmierzam do tego, że transmisja mnie wkurza. Ja wiem, że to nie jest proste, ale jest 2024 rok, a my nie wiemy, jak to się zadziało. Natomiast wiemy, co stało się w tej partii. I w tej partii zobaczycie Magnusa Carlsena, który gra jak Stockfish. W sensie, no zobaczycie, nie będę spoilerować nic, ale to, co zrobił Magnus Carlsen w tej partii, to jest taka rzecz, która gdyby się zadziała 50 lat temu i młody Tomek Jaskółka uczyłby się grać w szachy z książek, to by była partia, która by była pokazana, w jaki sposób genialnie można wykminić coś, o czym żaden człowiek nie myśli. Magnus Carlsen mierzy się z Lewonem Aronianem. Aronian w ostatniej rundzie grał z Dudą o to, kto awansuje. I przegrał, więc Duda awansował. Lewonan nie. Lewonan. <laughs> Aronian Lewon. Lewon Aronian. <laughs> Lewonian. To jest partia hiszpańska oczywiście, nastąpiło D4, to jest debiut, który widzieliśmy wielokrotnie, to jest partia hiszpańska, nie wiem jak się dokładnie, obrona Morphy'ego, tak mi podpowiada czeską, natomiast chodzi o to, że jest to mega solidne dla koloru czarnego, białe grają sobie tutaj C3, ustawiają kiedyś gońca na C2, wyprowadzają skoczki, wiecie, debiucik, nie? Tak jak to bywa, goniec niby zaczyna bardzo fajnie strzelać, natomiast to co najpiękniejsze, zaczyna się dziać za chwilę, bo goniec został przegoniony, białe tutaj przerzuciły, nastąpiło F4, można było tutaj powymieniać rzeczy, nastąpiły te wymiany, niby skoczek na E4 jest mega silny, natomiast Magnus Carlsen miał co do niego pewne plany, ponieważ zagrał skoczek D2. Jakby nastąpiło bicie, typu bicie, bicie, nie tym, gońcem, <clears throat> to kurde, to jest pozycja, która nie jest fajna dla czarnego. Niby te pionki są na białych polach, ale ze względu na przewagę przestrzeni, ze względu na półotwartą linię C, to się gra ciężko czarnymi, nie? Ta wieża musi tu iść i po prostu widząc taką pozycję, jesteśmy smutni i zastanawiamy się, co poszło nie tak, że ustawiliśmy taki kibel. Ale czarne zagrały goniec B4. Bo z drugiej strony, jeżeli na przykład białe zagrają tak, nastąpi tutaj, tutaj i nawet jeżeli zrobimy tak i tak, pomimo tego, że to jest akurat niezbyt dobre, bo dalej jest ta wieża, która będzie atakowała, ale nie musimy tego robić. Nasz skoczek na E4 jest silny kolorem czarnym, natomiast Magnus znowu miał inny plan. Magnus zagrał bicie na E4.
Komputer mówi, o kurde, Magnus, podstawiłeś jakość. Patrzcie jaki frajer podstawił jakość, bo można zbić na E1, ale to był plan Magnusa. Bo Magnus Carlsen gra skoczek C5 i koniec D2. I jak nastąpi bicie, to okej. Masz wieżę, a ja mam skoczka, ale ten skoczek atakuje tutaj dosłownie wszystko. Dlatego Magnus, dlatego przeciwnik Magnusa zagrał goniec H4 i teraz jest kwintesencja całego planu Magnusa. No bo o co chodzi? On ma jakość mniej, nawet nie ma za to jednego pionka. Natomiast plan jest taki, że nastąpiło F5. Goniec poszedł na E7, ale zobaczcie, te pionki w połączeniu z tym skoczkiem są tak silne, że jest to ważne. I co ciekawe, można by było sobie pomyśleć, okej, no to skoczek tutaj musi sobie odejść, nie? No bo chcemy mieć tego skoczka. Nie, wieża idzie. I po biciu Magnus Carlsen przechodzi do takiej pozycji, gdzie ma jakość mniej w końcówce. Goniec i wieża na dwie wieże. No przecież każdy z was wie, że dwie wieże są lepsze. Każdy z was wie i dlatego każdy z nas, drodzy widzowie, nie jest Magnusem Carlsenem, bo on patrzy głębiej i on rozumie, że ta pozycja jest dla niego spoko, bo przeciwnik nie ma jak otworzyć pozycji. Jak nastąpi F6 kiedykolwiek, zagramy E6, ten pionek jest silny. Dlatego czarne zagrały C6, bo jak nastąpi teraz bicie, to po ruchu wieża z F na C8 otworzyła się linia i tutaj już Aronian wygrywa. Dlatego król podchodzi. Goniec B4. To co wiemy, to to, że przecież Aronian tego nie przegra, nie? No ma jakość więcej. Spoko, że białe mają aktywność, ale jakość więcej. Nastąpiło wieża D8. To król idzie. Król idzie. Nastąpiło A5, żeby po biciu otworzyć linię A, ale Magnus to bije i gra B4. I znowu <laughs> jest to zablokowane wszystko. Ale znowu, no jak to wygrywać? Czarne, jak trwoga to do Boga, zagrały Patrycjusza. Nastąpiło wieża C3, król E7, A3, król D7. Wieża H3 atakuje z drugiej strony, wieża idzie na H8. To goniec się poprawia. Teraz ten goniec wejdzie na C5 i będzie kontrolował wszystko. Zobaczcie, co tutaj pięknego się dzieje. Niby pozycja jest cały czas remisowa, ale widać, że to białe presują swojego przeciwnika. Wieża E3? No wieża E8. Jak chcesz, to atakuj. Znaczy próbuj, ale ja mam wieżę, która to kontroluje. Ale Magnus idzie z drugiej strony. Nastąpiło G4, G6, ale dzięki temu, że nastąpiło G6, to król może wejść. G6 było błędem. Król przechodzi, GF, H5, nastąpiło król F6, wieża H7, wieża G3, znowu najlepszy ruch. Wieża poszła na A8, E6, hops, hops. Ten pionek i goniec, który wspierać będzie tego pionka, gwarantuje zwycięstwo. Jeszcze przez chwilę była chyba sytuacja w tej partii, w której przeciwnik mógł zagrać coś lepiej, natomiast widać ewidentnie, że tutaj jest mega dużo duszenia. I zobaczycie, za kilka ruchów partia się dosłownie kończy, ponieważ po król F7 Czarne mają dwa ruchy. Muszą tą wieżą odejść. Mogą odejść albo tutaj, albo tutaj. Lewon ma 4 sekundy na zegarze, czy też Lewonian, jak go ładnie nazwałem. Musi podjąć decyzję i w tym momencie to jest rzut kostką. Kostka została rzucona. W zły sposób. Bo teraz Magnus Carlsen ma wieża D7, poprawia sobie gońca, poprawia sobie wieżę i okazuje się, że za jeden ruch następuje bicie, bicie, dorobienie hetmana i w tym momencie Magnus Carlsen wygrał, bo ten goniec zawsze pionka złapie i wygrywa partię. Wygrywa partię, w której poświęcił jakość i całą partię grał bez jakości z jednym z najlepszych zawodników na świecie. Jak on to robi? Nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia, ale kurczę no, jest dobry. Więc tak wyglądały zmagania panów. Natomiast na koniec chciałem wam pokazać też partię, której zakończenie was zaskoczy. To akurat wam gwarantuję. Grała najwyższa rankingowo Polska, czyli Alina Kaszlińska, żona Radosława Wojtaszka. Jej przeciwniczką była moja serdeczna koleżanka Liwia Jarocka. No i wiecie, Mistrzostwa Świata. Alina jest faworytką, jeżeli chodzi o to spotkanie. No ale zobaczcie, bo tutaj będziecie świadkami, no mimo wszystko, szachowego podziemia. Nastąpiło D4, D5, C4, E6, gambit hetmański. Skoczki zostały wyprowadzone, Liwia zdecydowała się zbić na C4, nastąpiło E4, B5, E5, skoczek D5, skoczek B5 i skoczek B6. To jest ciekawe, bo to wygląda brzydko. Ja pamiętam, że x lat temu, gdy ten wariant stał się popularny czarnymi i bodajże Radek Wojtaszek go grywał, to ja się dziwiłem, nie? Że jak można intencjonalnie ustawić sobie takie pionki po 7 ruchach kolorem czarnym. Natomiast ze względu na taką dynamikę pozycji można tak zrobić, bo goniec wyjdzie na B7, kiedyś dojdziemy do ruchu C5, ten pionek jest broniony przez skoczka i tak dalej, i tak dalej. Natomiast tutaj za kilkanaście posunięć, zobaczcie, Alina gra mądrze, będzie pchała tego pionka, może zagra wieża H3, wieża G3, zobaczymy. Natomiast wszystko to jest sensowne, nie? Skoczek D5, wymiana, wymiana, wieża D1, hetman poszedł na B5, nastąpiło B4, ponieważ po biciu będzie bicie z szachem, więc Liwia nie może sobie na to pozwolić. Nastąpiło skoczek C6 i od tego momentu okazuje się, że jest to bardzo ciężka, znaczy mogłaby to być bardzo ciężka pozycja dla grającej czarnymi, bo tutaj jak nastąpiłoby skoczek D2, to atakujemy tego pionka i praktycznie nie ma co z tym zrobić, bo po takim biciu możemy zagrać wieża G3, wszystko tutaj wisi. Natomiast grająca białymi Alina zdecydowała się rozpocząć od ruchu wieża G3. Nastąpiło król F8, ponieważ grają polskie zawodniczki, więc wiadomo, teraz nastąpiło skoczek D2, ale czarne są na czas, żeby skontratakować. I zaraz nastąpi seria wymian, ponieważ następuje wymiana, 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 skoczek bije, hetman idzie na B3, goniec poszedł na E4 i nagle okazuje się, że wcale ta pozycja dla koloru białego taka prosta nie jest. Grozi dosłownie skoczek C2 ze zdobyciem hetmana, dlatego mamy rzadką sytuację, w której mamy podwójny patrycjusz.
Ale o ile król F8 było ok ruchem, tak król F1 niestety jest ruchem przegrywającym, ponieważ czarne mogą zrobić widełki. I przechodzimy do takiej pozycji, gdzie Liwia Jarocka ma jakość więcej, po prostu. Ma jakość więcej, nawet nie za pionka. Ma jakość więcej i to nie jest taka sytuacja jak w partii Magnusa Carlsena, gdzie tam to było wszystko zaplanowane. Nie. Alina po prostu podstawiła i teraz jest kwestia tego, czy Liwia będzie w stanie tę partię zrealizować. Skoczek D5, sensowny ruch, hetman sobie poszedł, hetman na B1, ponieważ czarne chcą wymienić hetmany, co jest jak najbardziej sensowne. C5, ok, goniec A3, łubu-dubu, skoczek poszedł na D6, no i tutaj wiecie, F6, bla, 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 zawodniczki sobie hasają figurami, nastąpił tutaj szach, ale kolejna figura wejdzie do gry, no i tutaj jest to po prostu wygrana pozycja. Ja wiem, że łatwo się mówi, oglądając to z boku, ja prawdopodobnie grając tę pozycję serducho by mi waliło bardzo mocno, ponieważ który ruch zdecydować, nie? Czy bijemy na H5, czy może wprowadzamy figurę do gry. Nastąpiło wieża D8, goniec E5, wieża B5, nastąpiło F4, czarne zdobywają pionka, teraz to już jest wieża i pionek w zamian za jednego gońca, także wieża poszła na C3, skoczek sobie wrócił, goniec C2, hops. Nastąpiło wieża A3, król G1 i zawodniczki ewidentnie stoją w miejscu, Alina wykonuje losowe, wykonuje po prostu ruchy. Grająca czarnymi zdobyła kolejnego pionka. Liwia ma wieżę i dwa pionki przeciwko jednemu gońcowi. Nastąpiło król H2, G5, najlepszy ruch w pozycji, wieża A8, ruch, który wydaje się, że nie ma żadnego znaczenia, ale niestety ma znaczenie. Wieża A8 to jest bardzo dobra pułapka ze strony Aliny Kaszlińskiej i niestety dla Liwii wpadła w nią. Bo wyobraźcie sobie, że w tym momencie ten król jest w siatce matowej. I można zagrać tutaj cokolwiek czarnymi i jest ok. Ale ważne jest to, żeby skoczek stał na F4. Czyli wiecie, no cokolwiek, nie? No, cokolwiek nie zagramy, jest to ok. Natomiast Liwia prawdopodobnie widziała, że tu wieża H8, że ogólnie ten goniec jest problemem. Dlatego go przegoniła. I dostała mata na środku szachownicy. I takich rzeczy była cała masa. Mężczyźni również podstawiali. Możecie sobie zobaczyć, dosłownie wieża była... W jednej z partii zawodnik podstawił wieżę pod skoczka z Firóżdżą. Takie rzeczy się zdarzają na Blitzu. Pokazałem wam akurat partię pań z tego względu, że grały dwie Polki, co nie? Więc stwierdziłem, że fajnie będzie umieścić je. Natomiast jeżeli chodzi o Polki, najlepszy wynik, jeśli dobrze kojarzę, zajęła Ola Malczewska. Natomiast nie wystarczyło to do zajęcia miejsca w ósemce. Także tak to wyglądało. Wczoraj był fantastyczny dzień, były dramy, działo się bardzo dużo, natomiast wydaje mi się, że dzisiaj będzie jeszcze ciekawiej, Bo teraz już każda partia będzie miała ogromne znaczenie. Magnus Carlsen będzie grał z Niemannem, Duda będzie grał z Carlsenem, z Caruaną. Więc będzie mega fajnie. Zapraszam Was na 20, czy do Mateusza, czy do Polskiego Związku Szachowego, czy na Czeską Polska. Gdzie chcecie, to idźcie, ale oglądajcie. I tyle. Także trzymajcie się cieplutko i nara.